Phu Quoc to raj, do którego ściągają podróżni z całego świata. Ogromne parki rozrywki, turystyczne atrakcje i hotele na każdą kieszeń musi ktoś obsługiwać, dlatego jest tu również rozbudowana infrastruktura miejska. W tym odcinku przyjrzymy się bliżej zachodniemu pasowi wybrzeża, od lotniska aż po Ong Lang, bo tam można kupić i załatwić wszystko, a wieczorem jest głośno i kolorowo.
Những ngày không gần nhau, lòng
Ale numer.
Najważniejsze miasto na wyspie to Duong Dong. Dawniej w mieście było lotnisko, którego teren można poznać po wciąż działającym pasie startowym, który teraz stał się obwodnicą miejską, pozwalającą ominąć zatłoczone centrum. Hotele z najwyższej półki ulokowane są wzdłuż wybrzeża, od plaży miejskiej, gdzie najbardziej okazały jest hotel Seashells, aż do ronda przy lotnisku. Większość dysponuje dostępem do plaży.
Fajna rzecz, ale straszny śmietnik na tej plaży.
Śmietnik, nie? No zobaczcie. Kurde.
Plaża publiczna.
Nie wiadomo, o co chodzi.
Taka oto rzeka spływa prosto do morza. A tu niedaleko są słynne kurorty. Tu jest fotoreporter. Wszystko już dokumentuje, żeby było wiadomo co, gdzie i jak wypoczywać na Phu Quocu.
Turyści mogą wybierać wśród wysokiej klasy hoteli zlokalizowanych blisko centrum, jednak niedaleko linii brzegowej przebiega również droga przelotowa i trzeba się liczyć z hałasem.
Sprawdzamy łazienkę. Tutaj tak, do golenia zestaw, szczoteczka dla każdego, wanna drewniana z jakiegoś drzewa, może bambusowego nawet. Tarek dosyć duży, wygląda jak taka wielka maszyna.
Nawet dwuosobowe można być.
<laughs> Dwuosobowa. Jest prysznic.
Kawa czy herbata?
Co wybieracie?
W ścisłym centrum robi się ciekawiej, bo jest tu nocny targ z owocami morza, restauracjami i sklepami dla turystów, a sieć wąskich uliczek pozwala docenić urok tego miejsca.
I tu mi się bardziej podoba niż w Ho Chi Minh na tej ulicy.
Bo jest przynajmniej jakiś porządek.
Dłużej. Jest przyjemnie, bardzo.
I nawet ceny są.
W centrum są aż cztery ciekawe świątynie warte zobaczenia. Pomiędzy kamienicami wyłaniają się przysadziste wieżyczki kościoła kaodaistycznego. Co prawda kable nieco psują widok, ale i tak prezentuje się zjawiskowo. Bliżej wybrzeża jest świątynia Sin Ba. Rezyduje w niej figura patronki rybaków. Odwiedzają ją zawsze przed wypłynięciem w morze. Przy niewielkiej latarni morskiej na samotnej skale powstała świątynia Sin Kau. Z tarasu świątyni roztaczają się ładne widoki. W centrum miasta, tuż przy głównym skrzyżowaniu, zobaczymy jeszcze jedną świątynię. Większość turystów ją omija, ale to właśnie ona, Sun Hun Ko Tu, jest najstarszą murowaną świątynią na wyspie. Powstała pod koniec XIX wieku. W niewielkim miejskim porcie można obserwować łodzie rybaków, a także wejść dalej w morze po betonowym falochronie. Zapewne zastanawiacie się, czym jest ten dziwny brązowy klocek na promenadzie. To drewniana beczka służąca do produkcji sosu rybnego. Jest symbolem upamiętniającym tradycyjne lokalne rzemiosło.
No i tym samym sposobem uzupełniliśmy zapasy wody.
Hi. What you want to do now? Ski fishing tour?
No, thank you.
Calamas.
Główna miejska droga jest pełna sklepów i restauracji, szczególnie odcinek na południe od centrum, gdzie można znaleźć dosłownie wszystko, zarówno w dzień, jak i w nocy, dlatego też najczęściej spotykamy tam Amerykanów, Koreańczyków i Rosjan.
O kurwa, no to Miki, to jest jakiś koszmar.
Zaraz wrócimy do filmu, ale najpierw zaobserwuj nasz kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz pod filmem. W ten sposób pomożesz nam dotrzeć z nim do szerszej widowni. Dziękujemy. Nieco dalej na północ znajduje się miejscowość Ong Lang, przez którą przejeżdżają autobusy do Grand World. Na pierwszy rzut oka nic specjalnego, ale okolica roi się od uroczych resortów, wiele z nich posiada prywatną plażę. Okolica jest słabiej zurbanizowana, jednak można tam znaleźć wszystko, co potrzebne do życia. Apteki, bankomaty, sklepy i restauracje, choć w tych ostatnich trzeba uważać, co się zamawia, bo menu europejskie jest na bazie mrożonek. W nich polecamy zamawiać lokalne potrawy, bo te robi się ze świeżych produktów, często na widoku i są one naprawdę smaczne. Dodatkowo każdy z resortów w okolicy zapewnia pełną obsługę, w tym restaurację wysokiej klasy, której wszystko robione jest pod gości. W naszym hotelu jadaliśmy wielokrotnie. Ceny były wyższe niż na ulicy, ale nadal akceptowalne.
Najbardziej interesowały nas omlety tutejsze, bo one są jakby takie zupełnie inne niż wszędzie. Okazuje się, że oni mieszają je jak zwykłą jajecznicę A dopiero pod koniec formują na boku patelni packą taki jakby właśnie rulon i ostatecznie wygląda tak.
Ong Lang polecamy tym, którzy szukają ciszy, spokoju i odprężenia. Wiele resortów ukrytych jest w zielonej dziczy i złożona jest głównie z domków zapewniających prywatność. Dla użytku gości są baseny, centrum spa, często siłownie oraz plaże, na których można wynająć kajaki i spędzić leniwie cały dzień. W Ong Lang zatrzymują się dwa bezpłatne autobusy Vinbus. Przystanki oznaczone są słupkami. Numer 17 jedzie do lotniska, natomiast numer 19 przejeżdża przez port lotniczy, a bieg kończy przy hotelu Intercontinental. Więcej o autobusach na Phu Quoc mówimy w innym odcinku. Szukajcie go na naszym kanale YouTube.